Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Zbliżamy się do końca naszego cyklu spotkań poświęconych listowi apostoła Pawła do Efezjan. Dzisiaj już przedostatni raz wsłuchamy się w słowa tego listu. Przypatrzymy się ostatniemu z sześciu obrazów ilustrujących istotę i rolę Kościoła Jezusa Chrystusa. Kościół jako żywe ciało, jako żywa świątynia, jako Panna Młoda. Te obrazy pamiętamy z naszych wcześniejszych rozważań. Dzisiaj Kościół jako żołnierz, jako wojownik Chrystusa przyodziany w Bożą zbroję.
Życie chrześcijanina jest walką, duchową walką po stronie Chrystusa, przeciwko szatanowi i wszelkim siłom zła. Pamiętamy z poprzedniego spotkania wezwanie apostoła Pawła zapisane w końcowej części listu do Efezjan. Bracia moi, niech waszą siłą będzie Pan, którego potęga jest ogromna. Załóżcie całą zbroję, jaką daje Bóg, abyście mogli przeciwstawiać się diabelskim zakusom. Nie toczymy przecież walki z ludźmi, lecz z mocami i potęgami, które panują nad światem mroków, z duchami zła między ziemią a niebem. Mówiliśmy poprzednio o tym, że przywódcą świata zła jest szatan i że jest on kusicielem, oszczercą, usiłującym nas zniszczyć. Jego metodą walki jest kuszenie nas, zwodzenie i oskarżanie. Dla chrześcijan, czyli ludzi Chrystusa, cała moc do walki z szatanem bierze swoje źródło w krwi Bożego Baranka, w krwi Jezusa, przelanej za nas na krzyżu. Bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego, wzywa apostoł Paweł. Ktoś może powiedzieć, dobra rada, ale na czym konkretnie polega bycie mocnym w Panu? Przede wszystkim na tym, że nie polega się na swoich własnych możliwościach, ale ufa się Bogu i pozwala się Mu sobą kierować i siebie chronić. Apostoł Paweł wzywa: weźcie całą zbroję, jaką daje Bóg, abyście mogli stawić czoła wrogowi w dniach złych i walcząc do końca nie poddać się. Skoro wiemy, kto jest naszym przeciwnikiem, powinniśmy przygotować odpowiedni oręż, odpowiednią broń, żeby przeciwstawić się wrogowi, by odeprzeć jego ataki i zwyciężyć. Zwróćmy uwagę, że apostoł nie wzywa nas do ataku. Naszym zadaniem jest trwać u boku Chrystusa.
i skutecznie bronić się przed zakusami szatana. Apostoł apeluje: stójcie w gotowości. Jest to zdecydowane polecenie, rozkaz apostoła, przypominający komendę oficera, wzywającego żołnierzy do ustawienia się w szyku bojowym. Nie możemy, jako żołnierze Chrystusa, być niefrasobliwi, niezdyscyplinowani, nieświadomi niebezpieczeństw. Mamy być czujni, gotowi do odparcia każdego ataku szatana. Wsłuchajmy się w dalsze słowa apostoła zapisane w 14 wierszu 6 rozdziału. Stójcie w gotowości. Prawdą się opaszcie, jak rycerskim pasem. Uzbrójcie się w sprawiedliwość, jak w pancerz. Pas prawdy i pancerz sprawiedliwości. To dwa wymienione na początku elementy zbroi chrześcijanina. Są niezwykle ważne. Prawda. Prawda Bożego Słowa powoduje, że chrześcijanin nie musi błądzić w ciemnościach, ale idzie drogą wytyczoną przez Boga. Drogą, którą jest Jezus Chrystus. On jest Panem, o którym śpiewał prorok Izajasz. Będę cieszył się wciąż Panem mym. Radością mą zawsze będzie Bóg. Przyodział mnie Pan, okrywając swym zbawieniem. Płaszcz sprawiedliwości sam nałożył mi. Płaszcz sprawiedliwości, pancerz sprawiedliwości jest dany nam w Jezusie Chrystusie. Przepasany pasem prawdy i okryty pancerzem sprawiedliwości chrześcijanin nie musi obawiać się ataków szatana. W starożytności pas, którym przepasywał się żołnierz, miał ogromne znaczenie. Gdyby zabrakło pasa, cała szata żołnierza fruwałaby w powietrzu, ograniczając jego ruchy, a dolna część opadłaby w dół, krępując jego nogi. Żołnierz bez pasa nie byłby więc w stanie w ogóle walczyć. Podobnie jest w przypadku żołnierza armii Chrystusa. Ma być opasany prawdą, jak rycerskim pasem. Pas prawdy ma wiązać szatę chrześcijanina w zwartą całość. Oczywiste jest, że chodzi o prawdę Bożego Słowa. Chrześcijanin musi znać Boże Słowo, żeby opasać się prawdą, by prowadzić życie integralne, życie spięte jak pasem Bożą prawdą. Nauka, kultura, mass media, tyle źródeł informacji, gąszcz słów, wiele haseł, definicji, ale dla chrześcijanina prawdą jest Słowo Boga. Słowo, które przemienia i porządkuje życie. Światło Bożego Słowa przeszywa szatańskie ciemności i sprawia, że poznajemy prawdę.
Jezus Chrystus, który przyszedł na świat jako prawdziwa światłość, mówi o sobie: ja jestem prawdą. Każdy element zbroi chrześcijanina ma związek z Chrystusem. Pas prawdy to pas Słowa Chrystusowego. To prawda o Chrystusie. To On sprawia, że nasze życie ma nowy wymiar, nowy sens i cel. Jest to życie prawdziwe, nie żałosna egzystencja, ale życie prawdą, Bożą prawdą. Prawdą się opaszcie, jak rycerskim pasem, wzywa apostoł. I dodaje, uzbrójcie się w sprawiedliwość, jak w pancerz. Sprawiedliwość jest dostępna dla człowieka jedynie w Jezusie Chrystusie. Nie chodzi bowiem o naszą samosprawiedliwość. Nasza własna sprawiedliwość zawsze będzie przypominała brudną, poplamioną szatę. Drogi przyjacielu, nie jesteśmy w stanie naszymi wysiłkami osiągnąć doskonałości. Płaszcz sprawiedliwości musi nałożyć nam Chrystus. I dopiero wtedy z wdzięczności za zbawienie i oczyszczenie, którego dokonuje On, okryci Jego prawością, przemienieni Jego łaską, jesteśmy w stanie czynić dobro, zgodnie z tym, co apostoł pisał wcześniej w drugim rozdziale listu do Efezjan. Łaska Boża sprawiła, że zostaliście ocaleni, a zyskaliście to przez wiarę. Nie osiągnęliście tego własnymi siłami, lecz otrzymaliście w darze od Boga. Dlatego nikt nie może się powoływać na własne zasługi. Jesteśmy bowiem dziełem Boga, który przez Jezusa Chrystusa dał nam możliwość spełniania dobrych czynów. Taką właśnie drogę Bóg dla nas wyznaczył. Musimy być w pełni świadomi, że brudne szaty sprawiedliwości własnej są bezużyteczne. Natomiast sprawiedliwość pochodząca od Boga, wynikająca z przemiany, jakiej dokonuje w naszym sercu i umyśle Duch Chrystusowy, taka sprawiedliwość powinna stanowić nasz pancerz. Powinniśmy czynić dobro na co dzień, by zwyciężała miłość Chrystusa. Wtedy szatan jest bezsilny. Jesteśmy okryci prawością Chrystusa. Widzimy, jak bardzo każdy element zbroi chrześcijanina związany jest z dziełem zbawienia dokonanym przez Jezusa. Okryci pancerzem sprawiedliwości Chrystusowej, przepasani Bożą prawdą, jesteśmy gotowi, by służyć Panu jako Jego dobrzy żołnierze, Jego uczniowie, głosiciele Ewangelii miłości i pokoju. Apostoł wzywa: nałóżcie buty i ruszajcie w drogę z dobrą nowiną o pokoju. Buty są niezbędne, jeśli chcemy chodzić, a nawet stać pewnie, stabilnie.
Buty stanowią niejako podstawę naszego ubioru, fundament, na którym stoimy. Nasze życie musi spoczywać na trwałym fundamencie. Cały system wartości, który wyznajemy, musi opierać się na Chrystusie, tak jak na skale. Jezus Chrystus jest fundamentem wszechświata. Czy jest fundamentem także naszego życia, naszych wierzeń, naszych priorytetów, naszej wiedzy, naszych uczuć? W liście do Koryntian apostoł Paweł stwierdza, że jedynym fundamentem, na którym można budować trwale, jest Chrystus. Na Chrystusie trzeba nam budować całe nasze życie. Nie tylko to niedzielne czy sobotnie, ale życie codzienne, we wszystkich jego dziedzinach. Dopiero kiedy sami będziemy mocno stać na gruncie Ewangelii, będziemy w stanie przekazywać ją dalej, wypełniając polecenia apostoła. Nałóżcie buty i ruszajcie w drogę z dobrą nowiną o pokoju. Ewangelia jest dobrą nowiną o pokoju. O pokoju z Bogiem i pokoju z człowiekiem. Szatan jest bezsilny, gdy budujemy swoje relacje z Bogiem i z bliźnimi na fundamencie, którym jest Chrystus, nasz Zbawiciel i Pan. Następne wezwanie apostoła jest także niezmiernie ważne. Czytamy w wierszu 16. Przede wszystkim zaś osłońcie się wiarą, jak tarczą, która zniweczy wszystkie ogniste strzały złego. Wiara ma być jak tarcza, za którą chroni się żołnierz. Tarcza starożytnego wojownika była mocna i obszerna. Żołnierz mógł się za nią ukryć całkowicie. Także pociski i strzały wroga nie były w stanie go dosięgnąć. Taką rolę ma pełnić w życiu chrześcijanina wiara. Człowiek ukryty w Chrystusie jest dla szatana i jego zakusów nieosiągalny. Wiara i zaufanie Bogu sprawiają, że żołnierz Chrystusa może i powinien czuć się bezpieczny. Osłońcie się wiarą, jak tarczą, która niweczy wszystkie ogniste strzały złego, zachęca apostoł. Weźcie przyłbicę zbawienia i miecz ducha, Słowo Boże, pisze dalej Paweł. Apostoł wymienia dwa następne elementy duchowej zbroi wierzącego: przyłbicę zbawienia i miecz ducha. Przyłbica była tym elementem zbroi wojownika, która chroniła jego głowę. Przyłbica zbawienia obrazowo wskazuje na fakt, że człowiek, który związał swoje życie z Chrystusem, ma przemieniony umysł. Kieruje nim Boża mądrość. Jego głową jest Chrystus. Jest to więc głowa niezniszczalna. Chrystus w nas.
To najlepsza gwarancja bezpieczeństwa. Jeśli działa w nas Duch Chrystusowy, jeśli to On kształtuje nasze myśli, jeśli przewodzi nam, jeśli przemienia nasze uczucia, formuje motywację, prowadzi nas na co dzień, wtedy jesteśmy bezpieczni, ukryci pod przyłbicą zbawienia. Dzieło zbawienia, którego dokonał Jezus, decyduje o naszym bezpieczeństwie, o naszym przeznaczeniu, naszej drodze życiowej, teraz i w wieczności. Apostoł Paweł łączy zbawienie z symbolem przyłbicy także w pierwszym liście do Tesaloniczan, gdzie czytamy: My, którzy należymy do dnia, bądźmy trzeźwi, przywdziawszy pancerz wiary i miłości oraz przyłbicę nadziei zbawienia. O tarczy wiary i przyłbicy zbawienia tak pisze John White w książce poświęconej walce chrześcijanina. Choćby rzucano w ciebie ognistymi pociskami strachu, przerażenia czy bólu, odrzucaj je z odważną pewnością w Chrystusie. Nie zapomnij, że szatan chce być Bogiem tego świata, że chce zaślepić umysły ludzi, aby im nie świeciło światło Ewangelii. On zawsze zaślepiał umysły, oszukiwał serca. To on popycha ludzi, by interesowali się spirytyzmem, astrologią, horoskopami. To on kłamie w reklamach telewizyjnych. Na przykład kup sobie najbardziej nowoczesne auto, a zaraz wsiądzie do niego ładna dziewczyna. Używaj najlepszych kosmetyków, a nikt ci się nie oprze. Zaufaj najlepszej firmie ubezpieczeniowej, a będziesz bezpieczny i szczęśliwy już na zawsze. Kiedyś szatan podszepnął Ewie, czy naprawdę Bóg tak powiedział? A dzisiaj podpowiada, że Słowo Boże w ogóle nie jest godne zaufania, że Biblia nie jest wiarygodna. Szatan sieje zwątpienie, podważa prawdę, stara się wykazać, że wiara jest sprzeczna z nauką, że jest chodzeniem na oślep, w ciemności. Ale ten, kto wierzy, nie chodzi w ciemności, kroczy w świetle. Jego umysł nie jest zaślepiony, niewrażliwy, nie jest to człowiek zadufany w sobie, pyszny. Jest przemieniony prawdą Chrystusową. Umysł takiego człowieka jest rozświetlony wiarą i nadzieją, odnowiony Bożą łaską i miłością. Uczeń Chrystusa osłonięty jest tarczą wiary, która niweczy wszystkie ogniste strzały złego i jest okryty przyłbicą zbawienia, pancerzem sprawiedliwości w Chrystusie. Zwróćmy uwagę, że opisując duchową zbroję chrześcijanina, apostoł wymienił najpierw elementy służące do obrony. To jest tak ważne, by wierzący całkowicie był ukryty w Chrystusie. Dopiero na koniec pisze apostoł o dwóch rzeczach umożliwiających atak. Najpierw apeluje: Weźcie miecz ducha, Słowo Boże. List do Hebrajczyków uczy nas, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Wiemy, jak skutecznie walczył Jezus z szatanem, operując mieczem Słowa Bożego. Szatan był bezsilny, gdy Jezus powoływał się na Słowo Boga Ojca. W Księdze Apokalipsy, w obrazie bitwy pod Armagedonem, widzimy miecz wychodzący z ust Pana. Wszyscy zostali pobici mieczem wychodzącym z ust jeźdźca na koniu, a przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi. Imię zaś jego brzmi Słowo Boże. Czym jest zwycięski miecz Chrystusa? To Słowo Boże. On sam jest żywym, ucieleśnionym Słowem Bożym. To jedno z Jego imion. Chrystus i Jego Słowo to oręż dla nas w walce o zwycięstwo nad przeciwnikiem Chrystusa, szatanem. Nie jest to oręż do szermierki słownej pomiędzy nami, ale broń mająca służyć nam do walki o zwycięstwo nad szatanem. Zwycięstwo prawdy Chrystusowej. Wielu chrześcijan doświadczyło, jak znakomite efekty w walce z szatanem przynosi powoływanie się na prawdy Bożego Słowa. Dlatego starajmy się poznawać Pismo Święte coraz lepiej. Pamiętajmy, że jest to miecz Ducha Bożego. Biblię nazwano mieczem Ducha z co najmniej dwóch powodów. Powstała ona z inspiracji Ducha Świętego i Duch Święty wkłada ten miecz w nasze ręce i uczy nas, jak go używać. Drugą bronią ofensywną daną wierzącym jest modlitwa. Apostoł wzywa: w każdej chwili módlcie się do Boga i zanoście swoje prośby pod natchnieniem Ducha. Czuwajcie wytrwale i módlcie się za współwyznawców. Modlitwa pod natchnieniem Ducha to nie przedstawienie Bogu listy próśb i życzeń, albo jeszcze gorzej skarg i zażaleń. Modlitwa pod natchnieniem Ducha to modlitwa zgodna z wolą Boga. Modlitwa człowieka, który zdaje sobie sprawę z duchowej walki, jaka toczy się pomiędzy Chrystusem i Jego aniołami, a szatanem i demonami. Gdy modlimy się, bądźmy świadomi, że nasz wróg, przeciwnik Chrystusa, jest rzeczywistą duchową istotą. Rozmawiając z żywym, zmartwychwstałym Panem, obezwładniamy szatana. Sprawiamy, że staje się on bezsilny. Nasza modlitwa musi być jednak wytrwała i natchniona przez Ducha Bożego. Musi być szczerym wołaniem. Bądź wola Twoja, nie moja.
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Módlmy się, by królestwo szatana, zwanego Bogiem tego świata, kurczyło się, zanikało, a by poszerzało się Królestwo Boże. Drogi przyjacielu, nie bądźmy w modlitwie egoistami skoncentrowanymi na sobie. Módlmy się zgodnie z wezwaniem apostoła. Czuwajcie wytrwale i módlcie się za współwyznawców. To jest tak ważne, żebyśmy nawzajem nosili siebie w modlitwach, byśmy wspierali się w duchowej walce. Niech naszą siłą będzie Pan, którego potęga jest ogromna. Załóżmy całą zbroję, jaką daje Bóg, abyśmy mogli przeciwstawiać się diabelskim zakusom. Nie toczymy przecież walki z ludźmi, lecz z mocami i potęgami, które panują nad światem mroków, z duchami zła między ziemią a niebem. Dlatego weźmy całą zbroję, jaką daje Bóg, abyśmy mogli stawić czoła wrogowi w dniach złych i walcząc do końca nie poddać się. Stójmy więc w gotowości. Prawdą się opaszmy, jak rycerskim pasem. Uzbrójmy się w sprawiedliwość, jak w pancerz. Nałóżmy buty i ruszajmy w drogę z dobrą nowiną o pokoju. Przede wszystkim zaś osłońmy się wiarą, jak tarczą, która zniweczy wszystkie ogniste strzały złego. Weźmy przyłbicę zbawienia i miecz ducha, Słowo Boże. W każdej chwili módlmy się do Boga i zanośmy swoje prośby pod natchnieniem ducha. Drodzy przyjaciele, ubrani w Bożą zbroję, walczmy po stronie Chrystusa w zwycięskim pochodzie Ewangelii. Szatan skazany jest na porażkę, gdy mamy założoną przyłbicę zbawienia, pancerz sprawiedliwości, gdy chroni nas tarcza wiary i gdy walczymy mieczem Bożego Słowa. Nawet gdybyśmy w tej walce mieli ponieść śmierć, a przecież wszyscy kiedyś będziemy musieli umrzeć, szatan nas nie powstrzyma. Staniemy już w nowej rzeczywistości, u boku tego, który mówi: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie.
Każdy chrześcijanin, czyli człowiek oddany Chrystusowi, powołany jest do duchowej walki o zwycięstwo Ewangelii nad światem zła. W walce tej pojedynczy chrześcijanin i cały Kościół ma przypominać wojownika odzianego w duchową zbroję przygotowaną dla niego przez samego Boga. Każdego dnia chrześcijanin powinien pamiętać o wezwaniu apostoła Pawła. Bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.